Dzień dobry, Jakub Pierzankowski, zapraszam na przegląd wiadomości wideo. Dziś w programie spotkanie opłatkowe Fundacji Czyń Dobro, Zbigniew Brudka i Michał Adamczyk nagrodzeni przez Łowicką Akademię Sportu, by zwierzęta przetrwały zimę, Dzień patrona Hotelarskiej, warto obejrzeć wystawę Aniołowie się radują, Uczeń z Łowicza zwyciężył w konkursie kulinarnym, nagrodę przekazali na Łowickie schronisko, spotkanie z okazji rocznicy wprowadzenia stanu wojennego, Księżak Łowicz przywozi zwycięstwo z Krakowa. W miniony czwartek, 12 grudnia, odbyło się spotkanie opłatkowe Fundacji Czyń Dobro imienia Jana Pawła II w Łowiczu, która za cel postawiła sobie budowę Domu Pogodnej Starości. W krótkim wystąpieniu prezes Fundacji Wojciech Urbanek opisał zakres prac, jakie udało się w mijającym roku zrealizować na budowie. W trakcie uroczystej kolacji odczytana została Ewangelia, zebrani dzielili się opłatkiem i śpiewali kolędy. W czwartek 12 grudnia w Muzeum w Łowiczu odbyła się druga gala przyznania tytułów dla sportowca i trenera roku Ziemi Łowickiej. Sportowcem roku Ziemi Łowickiej 2012 został Zbigniew Brudka, zdobywca Pucharu Świata w łyżwiarstwie szybkim, a trenerem roku wybrano Michała Adamczyka, trenera kobiecej drużyny Pelikana Łowicz. Nagrodzeni otrzymali charakterystyczne, ręcznie wyrzeźbione drewniane statuetki prezentujące ich samych w strojach ludowych. Odznaczenia przyznaje Łowicka Akademia Sportu. Łowickie Towarzystwo Przyjaciół Zwierząt zaprosiło w środę dzieci z łowickich szkół podstawowych i przedszkoli na imprezę pod nazwą Pomóżmy zwierzętom przetrwać zimę. W jej trakcie rozstrzygnięty został konkurs na łowicki karmik. Tutaj najbardziej pomysłowi okazali się najmłodsi z przedszkola diecezjalnego w Łowiczu. W trakcie imprezy na dzieci czekało mnóstwo atrakcji, między innymi wspólne śpiewanie, tańczenie zumby czy pogadanki, jak pomagać zwierzętom w trakcie zimy.
To ten! To ten! Zapraszamy. Jest młody człowiek. To sobie stań za nim. Tutaj muzeum to. Muzeum. Przedszkole.
Rzeczywiście dziewczyna bez kompleksu.
Proszę stanąć. A te dwa.
A ten czyj?
To niech siostra przyśle od tych trzech.
Jest. To samo. Jest, jest.
Tak, ale to inne dzieci.
Inne dzieci są.
A ten? Tak? No to dobrze, to już nie dźwigaj, tylko trzymaj go po prostu.
W środę 11 grudnia w ZSP nr 3 odbył się Dzień Patrona. W jego czasie uroczyście ogłoszono wyniki konkursu wiedzy o Władysławie Reymoncie przeprowadzonym wśród uczniów klas pierwszych. Konkurs ten wygrała Agnieszka Jaros, która w nagrodę otrzymała certyfikat nietykalności. W trakcie uroczystości uczniowie zaprezentowali program artystyczny, który poświęcony był patronowi, oraz recytowali wiersze Juliana Tuwima w związku z obchodzonym rokiem tuwimowskim.
Zawołał dziadek na pomoc babci. I biedny dziadek z babcią nieboło. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał mruczek kurkę z podwórka. Jest. Na kurkę czyhał kotek. Szła sobie gąska ścieżyną wąską. Krzyknęła kurka.
Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają z krowy. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian u gąsek. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają z krowy. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka, żabka to gadka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała klapkę. Tak się zawzięli, tak się nadęli, że na tę rzepkę krak wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę i na ostatnim kawka na trawkę.
Do 2 lutego 2014 roku w Łowickim Muzeum można oglądać wystawę Aniołowie się radują. Jej wernisaż odbył się 11 grudnia. Eksponaty zostały wypożyczone z Łódzkiego Domu Kultury i jest ich kilkadziesiąt. Ich autorami są twórcy ludowi z regionu województwa łódzkiego, w tym z ziemi łowickiej. Co interesujące, każdy anioł jest przedstawiony w chwili grania na instrumencie muzycznym bądź śpiewania. Każda rzeźb powstała zainspirowana kolędą Gdy się Chrystus rodzi. Piotr Lesiewicz, uczeń ZSP nr 3 w Łowiczu, okazał się bezkonkurencyjny w indywidualnej konkurencji rozbierania kurczaka na elementy kulinarne. Konkurs rozgrywany był w ramach ogólnopolskiego turnieju szkół gastronomicznych Kuchnia Polska w tradycji świąt Bożego Narodzenia. Laureat, jak sam przyznaje, w ramach praktyk zawodowych dziennie czynność tą wykonywał nawet 50 razy i dzięki temu nabrał w tym fachu niebywałej sprawności.
Witam. Był to konkurs ogólnopolski szkół, turniej szkół gastronomicznych. Ja wygrałem zadanie techniczne, które składało się z rozbiaru kurczaka na elementy kulinarne.
A powiedz mi, ile osób startowało w tym konkursie?
Zakwalifikowało się do finału 14 drużyn z całej Polski.
I powiedz mi, co otrzymałeś w nagrodę?
W nagrodę dostałem komplet noży, cały komplet ubrania kucharskiego. Jako główną nagrodę dostałem nagranie telewizyjne z panem Jarosławem Uścińskim.
Czy swoją przyszłość wiążesz z kucharstwem?
Raczej tak, chociaż nie wiemy, jak się przyszłość potoczy. Jak na razie planuję skończyć technikum, ze szkołą dalszą zobaczymy.
Młodzież z pierwszego LO imienia Józefa Chełmońskiego obdarowała Łowickie schronisko prezentami o łącznej wartości 1000 zł. Pieniądze te wygrała za najlepiej zorganizowaną w województwie kampanię promującą transplantację pod nazwą Drugie Życie. W paczce licealistów znalazły się puszki z jedzeniem, smycze różnej długości oraz szczotki do pielęgnacji zwierząt.
Działaliśmy przez cały zeszły rok, organizowaliśmy różne koncerty, różne spotkania z różnymi lekarzami, którzy mieli pojęcie o transplantacji. Nasza szkoła zajęła pierwsze miejsce, wygraliśmy 1000 zł, które mogliśmy przekazać na wybrany przez nas cel charytatywny. Wybraliśmy schronisko, jednak nie dawaliśmy pieniędzy, tylko przekazaliśmy różne dobra materialne, kupiliśmy dla nich szczotki, smycze i konserwy, czyli wiadomo to, co im się przyda.
Klub Gazety Polskiej w Łowiczu upamiętnił 32. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. Podczas wtorkowych uroczystości przewodniczący klubu Wojciech Gędek wygłosił wykład autorstwa księdza Kazimierza Wójciaka dotyczącego duszpasterskiej i humanitarnej opieki ojców pijarów nad internowanymi członkami Solidarności w Łowiczu. Głównym punktem programu był koncert antyreżimowych piosenek stanu wojennego pod tytułem Orła Wrona nie pokona w wykonaniu barda Pawła Piekarczyka.
Zabranej. Nie ma gorszej rzeczy. Istnieją takie rany, których czas nie wyleczy. Zobaczyłem go pod koniec 90. lat. Podaliśmy sobie dłonie, ja i mój kat. Od ostatniego spotkania minęło wieku pół, więc odrobinę zmieszania każdy na pewno czuł. Po specyficznej szramie łatwo poznałem go. On chłodno patrzył na mnie, wytężał starczy wzrok. To ja, więzień Małek z celi 23. Tak się zameldowałem, jak kiedyś kazał mi. A on udał zdziwienie i rzekł po krótkiej chwili: To nieporozumienie, pan chyba mnie z kimś myli. Pomyłki co do osoby tutaj nie mogło być. Zresztą ze śledczych kto by tak jak on umiał bić. Zapamiętałem przecież tego, co sadzał mnie na odwróconym taborecie i tłukł całe dnie. To on mi palce piaszczył w zatrzaskiwanych drzwiach. To on za ciosem każdym udowadniał, co to strach. Lecz najgorszy był ten gruby, ciężki stalowy pręt, który mu zawsze służył do odbijania pięt. On rzekł od drugiej strony, proszę problem rozważyć. Ja miałem przełożonych, ja wykonywałem rozkazy. Tłumaczył mi, że prawa stworzyły podział ról, że jeden miał zadawać, a drugi znosić ból, a przymus na przesłuchaniach to oczywiście był konieczny efekt ścierania przeciwstawnych sił. Tak Ubek wizję swoją przedstawiał, wierząc w sens sowieckiego ustroju, sprawcy nieludzkich klęsk. I nijak pojąć nie mógł, kiedy mówiłem mu, że jako strażnik systemu świadomie służył złu. On kaszlał, kręcił głową, cytował Marksa, a zatem uznałem za bezcelową dalszą rozmowę z katem. Dostaliśmy po rozmowie na wrogich dwóch biegunach. Ja niepodległościowiec, on zapiekła komuna.
Księżak Łowicz pokonał 14 grudnia AZS AWF Kraków 72-81. Księżak Łowicz do meczu podchodził w roli faworyta. Boisko potwierdziło ten fakt. Pierwsza połowa meczu była wyrównana. To w trzeciej kwarcie Łowiczanie odskoczyli przeciwnikowi na 8 punktów i do końca meczu kontrolowali wynik spotkania. Najwięcej punktów dla Księżaka zdobył Łukasz Bąk, 22 punkty. Dziękuję za uwagę. Jakub Pierzankowski.